Witam z tej strony McBezimienny i to jest już czwarty odcinek z serii Ciekawostki GTA SA. Bez zbędnej gadki prezentuję pierwszą ciekawostkę. Pierwszą ciekawostką będzie dziwny joystick w domu Carla. CJ symbolizuje Carla Johnsona, a MD Mad Doga, słynnego rapera w grze. Drugą ciekawostką będzie lustro pochłaniające wszystkie wyszczelone w jego kierunku pociski. Dobrze, że ich nie oddaje. Trzecią ciekawostką będzie to, że w garażu odnawiają się samochody. Spróbujmy teraz inaczej. Jak ja rozwaliłem te drzwi.
These rap fools be needing bodyguards, huh?
Jak widzimy, nawet teraz się odnowią. Czwarta ciekawostka będzie się znajdowała w budynku atrium. To tutaj prezentowałem ciekawostkę związaną z ruchomymi schodami. Jak widzimy, te posągi trzymają gardę. Ten trzyma coś innego. Rozwalę cię, niemyty golemie, i odstrzelę to, co trzymasz. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do polubienia filmu, skomentowania i zasubskrybowania kanału. Dzięki, cześć i na razie, McBezimienny.